List Świętego Pawła Apostoła do Tymoteusza I, rozdział pierwszy. Paweł Apostoł Jezusa Chrystusa, podług rozrządzenia Boga, zbawiciela naszego i pana Jezusa Chrystusa, który jest nadzieja nasza. Tymoteuszowi własnemu synowi wierzę, niech będzie łaska, miłosierdzie, pokój od Boga, Ojca naszego i Chrystusa Jezusa, pana naszego. I jaką Cię prosił, abyś został w Efezie, gdym szedł do Macedonii, że abyś rozkazał niektórym, żeby inaczej nie uczyli i nie bawili się baśniami i wywodami nieskończonego rodzaju, które więcej sporów przynoszą niż zbudowania Bożego, które w wierze zależy. Lecz koniec przykazania jest miłość z czystego serca i z sumienia dobrego i z wiary nieobłudnej. Czego niektórzy, jako celu uchybiwszy, obrócili się ku próżnomowności. Chcąc być nauczycielami zakonu, nie rozumieją ani tego, co mówią, ani co zapewne twierdzą. A wiemy, że dobry jest zakon, jeśli by go kto przystojnie używał. Wiedząc to, że sprawiedliwemu nie jest zakon postanowiony, ale niesprawiedliwym i niepoddanym, niepobożnym i grzesznikom, złośliwym i nieczystym, ojcom mordercom i matkom mordercom, mężobojcom, wszetecznikom, samcołożnikom, ludokratcom, kłamcom, krzywoprzysięzcom i jeśli co innego jest przeciwnego zdrowej nauce. Według chwalebnej Ewangelii błogosławionego Boga, która mi jest zwierzona, przetoż dziękuję temu, który mię umocnił, Chrystusowi Jezusowi, Panu naszemu, iż mnie za zawiernego osądził na usługiwanie, postanowiwszy mię, którym pierwszy był bluźniercą i prześladowcą i gwałtownikiem, ale miłosierdzia dostąpił, bo on to z niewiadomości czynił, będąc w niewierze, lecz nader obfitowała łaska Pana naszego z wiarą i z miłością, która jest w Chrystusie Jezusie. Wierna jest ta mowa i wszelkiego przyjęcia godna, iż Chrystus Jezus przyszedł na świat, aby grzeszników zbawił, z których jam jest pierwszy. Alem dlatego mi osierdzia dostąpił, aby na mnie pierwszym okazał Jezus Chrystus wszelką cierpliwość na przykład tym, którzy weń uwierzyć mają ku żywotowi wiecznemu. Przetoż królowi wieków Nieśmiertelnemu, niewidzialnemu samemu mądremu Bogu. Niech będzie cześć i chwała na wieki wieków. Amen. Toć rozkazanie zalecam, synu Tymoteuszu, aby według proroctw, które uprzedziły o tobie, bojował w nich on dobry bój, mając wiarę i dobre sumienie, które niektórzy odrzuciwszy szkodę podjęli w wierze, z których jest Hymeneus i Aleksander którychem oddał szatanowi, aby pokarani będąc nauczyli się nie bluźnić. List pierwszy do Tymoteusza, rozdział drugi. Napominam wtedy, aby przed wszystkimi rzeczami czynione były prośby, modlitwy, przyczyny i dziękowania za wszystkich ludzi, za królów i za wszystkich przełożeństwie będących, abyśmy cichy i spokojny żył odwiedli we wszelkiej pobożności i uczciwości, albowiem to jest rzecz dobra i przyjemna przed Bogiem Zbawicielem naszym, który chce, aby wszyscy ludzie byli zbawieni i ku znajomości prawdy przyszli. Bo ci jeden jest Bóg, jeden także pośrednik między Bogiem i ludźmi człowiek, Chrystus Jezus, który dał samego siebie na okup za wszystkich, co jest świadectwem czasów Jego. Na co mi ja jest postanowiony za kaznodzieję i apostoła? Prawdę mówię w Chrystusie, nie kłamię, Za nauczyciela pogan wierzę i w prawdzie. Chcę tedy, aby się mężowie modlili na każdym miejscu, podnosząc czyste ręce bez gniewu i bez poswarku. Także i niewiasty, aby się ubiorem przystojnym ze wstydem i skromnością zdobiły niestrefionymi włosami, albo złotem, albo perłami, albo szatami kosztownymi, ale jako przystaje niewiastą, które się ozywają do pobożności, dobrymi uczynkami. Niewiasta niech się uczy w milczeniu ze wszelkim poddaństwem, bo niewieście nie pozwalam uczyć, ani władzy mieć nad mężem, ale aby była w milczeniu, bo Adam pierwszy stworzony jest potem Ewa. I Adam nie był zwiedziony, ale niewiasta zwiedziona będąc, przestępstwa przyczyną była, lecz zbawiona będzie przez rodzenie dziatek, jeśli by została w wierze i w miłości i w świętobliwości z miarnością. List pierwszy do Tymoteusza, rozdział trzeci. Wierna jest ta mowa, jeśli kto biskupstwa żąda, dobrej pracy żąda. Ale biskup ma być nienaganiony, mąż jednej żony czuły trzeźwy, poważny, gościnny ku nauczaniu sposobny, nie pijanica wina niebitny, niespośnego zysku chciwy, ale słuszność miłujący, niesfarliwy, niełakomy, który by dom swój dobrze rządził, który by dziadki miał w posłuszeństwie ze wszelaką uczciwością. Bo jeśliby kto nie umiał swego własnego domu rządzić, jakoż pieczę będzie miał o Kościele Bożym? Nienowotny, aby będąc nadęty, nie wpadł w sąd potwarcy. Musi też mieć świadectwo dobre od obcych, aby nie wpadł w hańbę i w sidło potwarcy. Diakonowie także mają być poważni, nie dwoistego słowa, nie pijanicy wielu wina, nie chciwi sprośnego zysku. Mający tajemnicę wiary w czystym sumieniu, a ci też niech będą pierwej doświadczeni, zatem niech służą, jeśli są bez nagany. Żony także niech mają poważne, niepotwarliwe trzeźwe wierne we wszystkim. Diakonowie niech będą mężami jednej żony, którzy by dziadki dobrze rządzili i własne domy, albowiem którzy by dobrze służyli. Stopień sobie dobry zjednają i wielkie bezpieczeństwo w wierze, która jest w Chrystusie Jezusie. Toć Tobie piszę, mając nadzieję, że wychle przyjdę do Ciebie. A jeśli bym omieszkał, abyś wiedział, jako się masz w domu Bożym sprawować, który jest kościołem Boga żywego, filarem i utwierdzeniem prawdy. A za prawdę wielka jest tajemnica pobożności – że Bóg objawiony jest w ciele, usprawiedliwiony jest w duchu, widziany jest od aniołów, kazany jest poganom, uwierzono mu na świecie, wzięty jest w górę do chwały. List do Tymoteusza I, rozdział 4. A duch jawnie mówi, iż w ostateczne czasy odstaną niektórzy od wiary, słuchając duchów zwodzących i nauk diabelskich, w obłudzie kłamstwo mówiących i piątnowane mających sumienie swoje, zabraniających wstępować w małżeństwo, rozkazujących wstrzymywać się od pokarmów, które Bóg stworzył, ku przyjmowaniu z dziękowaniem wiernym i tym, którzy poznali prawdę. Bo wszelkie stworzenie Boże dobre jest, a nic nie ma być odrzuconym, co z dziękowaniem była przyjmowane, albowiem poświęcone bywa przez Słowo Boże i przez modlitwę. To przekładając, braciom, będziesz dobrym sługą Chrystusa Jezusa, wychowanym w słowach wiary i nauki dobrej, którejś naśladował. A świeckich i babich baśnie chroń się, ale się ćwicz w obożności. List pierwszy do Tymoteusza, rozdział 5. Starszemu nie łaj, ale jako ojca napominaj młodszych jako braci starsze niewiasty jako matki młodsze jako siostry ze wszelaką czystością wdowy miej w uczciwości, które prawdziwie są wdowami a jeśli która wdowa dzieci albo wnuczęta ma niech się uczą pierwej przeciwko domowi własnemu być pobożnymi. I wzajem oddawać rodzicom, albowiem to jest rzecz chwalebna i przyjemna przed obliczem Bożem. A która jest prawdziwie wdowa i osioryciała, ma nadzieję w Bogu i trwa w prośbach i w modlitwach w nocy i we dnie, ale która w rozkoszach żyje, ta żyjąc umarłą jest. To tedy rozkazuj, aby były nienaganione. A jeśli kto o swoich a najwięcej o domowych starania nie ma, wiary się zaprzał i gorszy jest niż niewierny. Wdowa niech będzie obrana, która by nie miała mniej niż sześćdziesiąt lat, która była żoną jednego męża, mająca świadectwo w dobrych uczynkach, jeśli dzieci wychowywała, jeśli gości przyjmowała, jeśli świętych nogi umywała, jeśli utrapionych wspomagała, jeśli każdego uczynku dobrego naśladowała. Wdów zaś młodszych chroni się, bo gdyby się zbestwiły przeciw Chrystusowi, chcąc iść za mąż, mając posądzenie, iż pierwszą wiarę odrzuciły. Owszem, też próżnując, uczą się chodzić od domu do domu, a nie tylko są próżnujące, ale też świergotliwe. Niepotrzebnymi rzeczami się bawiące, mówiąc, co nie przystoi. Chcę wtedy, aby młodsze szły za mąż, dzieci rodziły, gospodyniami były, przeciwnikowi żadnej przyczyny nie dawały ku obmowisku, albowiem się już niektóre obróciły za szatanem. Przecież, jeśli który wierny, albo która wierna ma wdowy, niechże je opatruje a niech zbór nie będzie obciążony, aby tym, które są prawdziwie wdowami, starczyło. Starsi, którzy się w przełożeństwie dobrze sprawują, niech będą mieni zagodnych dwojakiej czci, a zwłaszcza ci, którzy pracują w słowie i w nauce. Albowiem Pismo mówi List pierwszy do Tymoteusza, rozdział szósty Którzykolwiek słudzy są pod jarzmem, niech rozumieją panów swych godnych być w szerakiej czci, aby imię Boże i nauka nie była bluźniona. A którzy mają panów wiernych, niech nimi nie gardzą, dlatego, iż są braćmi, ale tym raczej niech służą, iż są wierni i mili, dobrodziejstwa Bożego uczestnicy. Tego nauczaj i tego upominaj. Jeśli kto inaczej uczy, a nie przystępuje do zdrowych mów pana naszego Jezusa Chrystusa i do tej nauki, która jest według pobożności, taki nadęty jest i nic nie umie, ale szaleje około gadek i sporów o słowa, z których pochodzi zazdrość, swarz, złorzeczenia, złe podejrzenia, przewrotne ćwiczenia ludzi umysłu skażonego i którzy pozbawieni są prawdy. Którzy rozumieją, że pobożność jest zyskiem cielesnym. odstąpże od takich. A jest ci wielki zysk pobożność z przestawaniem na swem, albowiem niceśmy nie przynieśli na ten świat, bez pochyby też wynieść nic nie możemy. Ale mając żywność i odzienie, na tym przestawać mamy. Bo którzy chcą bogatymi być, Wpadają w pokuszenie i w sidło i wiele głupich i szkodliwych porządliwości, które pogrążają ludzi na zatracenie i zginienie. Albowiem korzeń wszystkiego złego jest miłość pieniędzy, których niektórzy pragnąc pobłądzili od wiary i poprzebijali się wieloma boleściami. Ale te człowiecze Boży chroni się takich rzeczy, a na śladu sprawiedliwości, pobożności, wiary. Miłości, cierpliwości, cichości. Bojuj on dobry bój wiary. Chwyć się żywota wiecznego, do któregoś też powołany, i wyznałeś dobre wyznanie przed wieloma świadkami. Rozkazuję przed Bogiem, który wszystko ożywia, i przed Chrystusem Jezusem, który oświadczył przed Pąckim Piłatem dobre wyznanie, abyś zachował to przykazanie, będąc bez zmazy. Bez nagany aż do objawienia Pana naszego Jezusa Chrystusa, które czasów swoich okaże On błogosławiony i sam Możny Król królujących i Pan Panujących, który sam ma nieśmiertelność i mieszka w światłości nieprzystępnej, którego nie widział żaden z ludzi ani widzieć Może, któremu niech będzie cześć i moc wieczna. Amen. Bogaczą w tym teraźniejszym wieku rozkaż aby nie byli wysokomyślnymi, ani nadziei pokładali w bogactwie niepewnym, ale w Bogu żywym, który nam wszystkiego obficie ku używaniu dodaje, aby innym dobrze czynili, w uczynki dobre bogatymi byli, radzi dawali, a radzi udzielali, skarbiąc sami sobie grunt dobry na przyszły czas, aby otrzymali żywot wieczny. O Tymoteuszu, strzeż tego, czego Ci się powierzono, a żyć się świecką próżnomównością i sprzeczaniem około fałszywie nazwanej umiejętności, którą się niektórzy szczycąc strony wiary celu uchybili. Łaska niech będzie z Tobą. Amen.